Yo, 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 spizgany ziomal, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu, a dla nowych użytkowników na start również daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że fajna opcja, wariaty. Dzisiaj troszeczkę inny odcineczek. Myślę, że parę osób na pewno czekało na taki odcinek. Będziemy sobie robić tak zwanego all-ina do końca odcinka. No zobaczymy, jak to się potoczy. Możliwe, że ten odcineczek się zakończy od razu niestety po pierwszej bitwie, ale trzymajcie kciuki, że co najmniej uda nam się tutaj ze trzy cztery y, bitewki jakieś ciekawe wygrać. I będziemy sobie tworzyć każdą bitwę dzisiaj w trybie Underdog. No dawno nie katowałem trybu Underdog, więc postanowiłem dzisiaj troszeczkę taki inny odcinek nagrać. Sporo osób pisało, żebym tworzył cały czas właśnie, zrobił taki odcinek, że cały czas tworzę tak zwane aliny, czyli za wszystko, co mamy tutaj w balansie, żebym tworzył jakieś bitewki. Dzisiaj postaramy się to y, zrobić, zobaczymy, jak to oczywiście nam wyjdzie i żeby to miało sens, no to wiadomo, nie będziemy sobie walić jakiejś jednej skrzyneczki za całość, bo no może to się skończyć lipnie. Myślę, że powybieramy sobie parę jakichś ciekawych opcji, po dwie, trzy sztuki tutaj skrzyneczek, jakieś Ginoldy, Bonki, jakieś Denisy, no i po prostu zobaczymy koniec końców, jak to nam poleci. Mamy już tutaj tysiąc dwieście złotych, wariaty, tutaj fajnie jakbyśmy jeszcze dodali sobie może moją skrzyneczkę na sam koniec, ale niestety nas nie będzie na to stać. Może kacza takiego tysiąc pięćset również nas niestety tutaj nie stać. Ja pierdykam, nie mam pojęcia, co tutaj mogę zarzucić, chyba że tego szeligę wrzucimy na ostatni ruszt. No dobra, dobra. Ogólnie to jeszcze tą skrzyneczkę zostało mi dla was przetestować z tego basenowego evenciku, ale dzisiaj nie mamy e, zbyt dużego po prostu balansu, a w tą skrzynkę myślę, że trzeba wlecieć naprawdę konkretnie. No zobaczymy, może po tym odcinku uda nam się naprawdę fajnie zarobić. No i co, all-in? No to co by tutaj zrobić? No jak to co, wariaty? No na cztery graczy, no bo jak może być inny all-in niż na cztery graczy? Jak robić naprawdę potężne tutaj profity, no to tylko i wyłącznie na czterech. Zobaczmy, tryb Underdog tysiąc czterysta szesnaście złotych. Tutaj bitwa, no mam nadzieję, że to się szybko oczywiście nie skończy. Jeżeli skończy nam się taka bitewka, to jeszcze możemy spróbować sobie jakąś skrzynkę z expa otworzyć i coś tam powalczyć, no ale mam nadzieję, że będzie spoko i uda nam się to wygrać, ale boty to mamy naprawdę ciężkie. Jest tu Arnoldzik, Crusher i Ryan. No zobaczymy, dwanaście sztuk tutaj skrzyneczek. Leci pierwsza, leci pierwsza. Dawaj, Sweet sixteen. No my nie możemy nic trafiać. Oni jak najbardziej. Piękny strzał tutaj dla Ryana, sześćdziesiąt złotych, P dwieście pięćdziesiąt dostaje. Niestety my tym razem kałaszka dosyć drogiego tutaj dostajemy, bo sto dwadzieścia złotych i wyszliśmy aktualnie niestety na prowadzenie, co to jest niezbyt dobrze dla nas aktualnie. No znowu dostaliśmy skina za osiemdziesiąt trzy złote, ale czekajcie, bo tutaj Arnoldzik się Troszeczkę wybił, dwieście złotych. Ryan również trafił skina za dwie stówy i niestety my tą M-kę dostajemy za sto pięćdziesiąt pięć. No spokojnie, no nie ma co panikować, bo coraz tutaj wiadomo, droższe są skrzyneczki. Teraz Arnoldzik dostał, no z tego co widzę, ten musi jeszcze coś dostać, Crusher, bo może być ciężko. Denis to jak zwykle tutaj biedę oddał, nic porządnego. Zobaczmy Ginold, czy coś zechce nam oddać. No mi dwadzieścia jeden złotych, ten sześć dyszek, no i Famas za sto czterdzieści pięć, więc Ryanowi fajnie tutaj dał. No i powiem wam, że tutaj też jest ciekawie. Arnoldzik coś trafił, ten również kałaszka za sto dwadzieścia jeden. Bardzo dobrze, że my nic nie trafiliśmy i ci dostają kosę. Ej, jest spoko. Szkoda, że tą M-kę dostaliśmy, ale się nie przejmujemy. Jeszcze dwie sztuki do końca. Ja pierdolę, no nie gadajcie, musieliśmy. Ja pierdzielę, toż to równowartość jest normalnie tutaj e, koski. No niesamowite, że to nam wypadło. Zobaczcie, mordeczki, jakbyśmy nie trafili skina za sześć, sześćset złotych. I w ogóle ile ten kloczek kosztuje? Ja pierdykam, dwieście siedemdziesiąt złotych w Factory New w Star Trucku. No to się po prostu w pale nie mieści. Szkoda, szkoda, bo trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych to już naprawdę by był fajny wynik i byśmy sobie zrobili kolejnego oczywiście Alina za trzy tysiące osiemset złotych, ale no po pierwszym, no niestety tutaj się źle zakończyło. Sprzedajmy sobie to, co mamy. Mamy jeszcze szesnaście złotych. No i spróbujmy tutaj w te skrzyneczki, e, z eventu sobie, po jakiego eventu, co ja gadam, skrzyneczki z Expa sobie polecieć. Pamiętajcie, że tutaj klucze zdobywacie i te skrzyneczki, e, poprzez otwieranie innych skrzyneczek. Tutaj poziom wam się ładuje i wtedy no trafiacie klucze. Jak możecie zauważyć, ja mam zero diamentowych, zero platynowych, bo już wszystko tutaj potwierałem, ale zostały mi aż trzydzieści trzy klucze na złotą skrzyneczkę. Zobaczmy sobie, co jest w złotej skrzyneczce i powiem wam, że jest tutaj naprawdę co oglądać, bo mamy kostkę za tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć złotych i ona jest na prawie jednym procencie. Szczerze to chyba dwa razy w życiu udało mi się ją trafić, więc zawsze są jakie tam szanse. dwieście trzydzieści pięć, dziesięć procent. Tutaj moim zdaniem są bardzo duże szanse. No i szesnaście złotych oraz pięćdziesiąt procent na osiem złotych. No powiem wam, musimy troszeczkę przyfarcić, jeżeli chcemy jeszcze się odkuć. Nie widzę innej opcji jak chociaż T P dziewięćdziesiąt. Lecisz, G four Skins, błagam. Błagam. No nie gadajcie, jeszcze tego pięć siedem trafiliśmy, więc no co ja mogę powiedzieć? No możemy iść i zrobić po prostu kolejnego Alina. Zobaczymy, może kurczę jednak przyniesie nam to szczęście i może się nie zatrzymamy. I mordeczki, dwadzieścia pięć złotych, nie z takich rzeczy się po prostu wychodziło. Weźmy sobie, oczywiście już tym razem wrzućmy jedną sztukę, jakąś jedną skrzyneczkę za całość, czyli za te dwadzieścia pięć e, Ziko. Mamy pykę za dwadzieścia sześć, no to niestety myślę, że to będzie zły wybór. Mamy Black Window tutaj za dwadzieścia cztery złote. Może zaryzykujmy sobie z taką skrzyneczką i weźmy no na cztery graczy, no inaczej być nie może. Underdog dwadzieścia cztery Ziko. No i zobaczmy nasze szczęście. Mordeczki, ja przywołuję boty, a wam tradycyjnie przypominam, że macie konkursik bez wymagań na Discordzie i nie musicie żadnych pieniążków wydawać, a możecie sobie fajne nagrody zgarnąć. Oczywiście do wygrania macie piękne sztylety o wartości osiemset złotych. Wystarczy, że przejdziecie na Discorda, wejdźcie na kanał konkursy bez wymagań i dołącznie. Oczywiście po zostawieniu boostera na serwerze będziecie mogli dołączyć do kolejnego. Ja pierdykam, ale mieliśmy pecha, mordeczki. Jakbym wziął zwykły tryb, to naprawdę tutaj grubo dwieście trzydzieści złotych ze skrzyneczki za dwadzieścia cztery. Ej, powiem wam, że skrzynka naprawdę pokazała klasę. Jeszcze tutaj nie dokończyłem. Pamiętajcie, że po zostawieniu właśnie boostera będziecie mogli dołączyć na kolejny tutaj konkursik, a na tym konkursie dla boosterów macie do zgarnięcia piękne sztylety o wartości dziewięćset złotych. Myślę, że spoko opcja, fajne są skiny do zgarnięcia. No niestety my mordeczki już tutaj nie mamy co za bardzo kminić, no bo zostało nam złoty trzydzieści sześć, więc nawet chyba kurczę na tą darmową skrzyneczkę Milspeka nam tutaj nie stać, bo ona złoty sześćdziesiąt. No niestety, no niestety odcineczek All In dzisiaj nie po mojej myśli. Mam nadzieję, że któregoś dnia uda nam się co najmniej takie ze dwie, trzy, a może i cztery bitwy pod rząd All In wygrać i naprawdę będzie zajebiście. Dzięki wariaty za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał, coś innego. Jeżeli tak, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!